<clears throat> A tutaj już wiesz, tutaj się zdarzyło dzisiaj, że graliśmy mecz.
Od ten. Prawie od lekarza, bo mam. Nie, Peter, tam nie ląduj, moja skrzynia.
Za późno.
Oż ty.
A z sobą problem masz?
Co?
No ty, no pytam się, czemu nie możesz stać na bramce.
Nie. Się włączy rąpanie.
Dobra. Za to. Bo jak nie będę mieć P M A, to muszę mieć deskę.
Co bierzesz? Ja mogę wziąć pompę. Uleży go. Weź nasze karty medal, żeby nie zabrali. Medal. Medal. Już się nie odzywam.
Jest.
Bierz medal i ten. I pompę moją i leci nas odradzaj. Panie. Za...
T, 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 ryby i martwi głosu nie mają.
No.
No. <laughs> Nie no, idę już, już. Tylko troszkę się wiesz, żeby ktoś mnie nie wziął na raz. Bo ja to tak nie lubię.
Ja tak miałem snajperkę headshot, jak była milisekunda.
Oho!
Szybko! Kilka sekund. To jest bot. Teraz szybko. Nie, nie, może od nowa.
Nie, nie było od nowa całkowicie. Ja pieprzę, no.
Już nie odzyskam medalu i tej pompy.
Nie. To znaczy medalik ci oddam, ale pompy wybacz, ale nie.
Dobrze. Dobrze.
Oczywiście ja gdzieś tam ciebie mogę yy, dodać, tylko musisz mi napisać, nie, że to ty, bo tam mam kilka zaproszeń.
Ja jeszcze nie mam znajomych, to na razie.
Ej, tutaj jest niewidzialna ściana.
No.
Tu jest ściana. O, tu.
Panie bocie.
Ale co? A, widzisz, wywaliło cię do góry, <laughs> hehe. Oni są w środku.
No. Dostaniesz snajpę, uważaj.
Uuu.
Odjeżdżaj.
Jest. Dobrze, dobrze, Kobra, ty to masz łeb.
Weź się na nowo i... Ko Kobra, oddasz mi medaliki potem?
Jak sklep. A ja wezmę ten medalik sobie. Cena za zmartwychwstanie. Ale wiesz, że trawa jest takie coś, nie?
No.
I to cię nie skrzywdzi, możesz tego dotknąć czasem.
Kolejny sezon to chyba nie będzie dotknięcia trawy w kolejnym sezonie.
<laughs>
Panowie, medalik na mnie czeka. Jeszcze Zeuso, uuu.
Żebym ja na ciebie nie czekał.
W
<laughs> No, właśnie. Trafiłeś go?
Teraz jo.
Trafiłeś. Dobra, wodniak dostał za stówę. Ja dostałem też mocno. Dobra, dostał za dwadzieścia. Dostał za dwadzieścia. Dostał za sześć dych.
sto dwadzieścia jeden. To się wychylił.
Dostał za biało, tamten co się wychylił.
Teraz strzela. Aha!
Fuck!
Szyku on walnął.
Dobra, kraka ma?
Dawaj mnie, szybko.
Leci tu. Ja cię już nie podniosę. Nie, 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 nie podchodź.
Ostatni.
Jest! Jest! Jest!
Ale ładnie wykierowałeś.
Mamy to! Jest! O! Tak może być.
Nie no, może bym was rozwalił, ale no.
Obczaiłem.
Spoko. Wiesz, ja go porobię w każdej opcji, nie? Ja mam takiego kolegę Natana z Zanzibaru i on generalnie jest też bardzo dobry, ale buduje zdecydowanie lepiej, ale strzela gorzej.
Uuu.
Gdzie on jest? A, tu. Dobra.
I jeden to był tak kozacko dobry.
No bo to jak przychodzi. Jak to to na piłkę, to tak jest.
No. Tak przypuszczam.
Na chłopów?
Ale cóż. A ja mu powiedziałem, że nie, nie, nie. Drugi raz, że się nie dam. Dobrze. I dobić gnoja.
Dobić cię Żyda.
Tu jest. Yy, kraka ma. Tu. Bierz go, bierz go.
U mnie. Leży.
Dobrze. I dobijamy gnojka drugiego.
<laughs> Rąbać Żyda.
Dostał za cztery dychy.
Uleć od razu. Nie chcę medal.
Krak ma.
Albo tym bierz.
Leży. Dzięki, byku.
Peter bierz.
U.
Oh shit.
Oj, oj, oj.
Wróć tu. U i ulecz. Mam...
Leży.
Zostaw.
Leży.
Dawaj teraz. Snajperka, biorę snajpę.
<clears throat>
Dobra, zostawiam.
U, tak, u mnie Rainbowa y, zrobił tak dzisiaj też jednemu. Mnie nie, bo byłem od niego wyższy.
Ja biorę snajpę. Zostawić to.
Ale tak, zrobił tak.
Masz, masz. Jakoś byłem, ale nie zginąłem. Ja myję.
Dobra. Jeden dostał mocno, za sto. Kraka ma. Leży. Drugi leży. Leży bot.
Dobijam.
Dobrze.
Pierwszy raz się dziwię, że Peter nie powiedział, że...
Let's go. Ej, bo tu leci. Tu są, tu są. Leży jeden. Leży drugi. Jeden został. To trzeba dojeżdżać. Poczuliśmy krew, to trzeba brać. Siema, byku. <laughs> Zaczął się leczyć w ogóle, nie?
Wiem, zauważyłem. Na dole jest pod tobą.
Ja wiem.
<gasps> Ale, ale.
Wow, ale... Leży. Ten jeden.
Weźmiecie mnie szybko, podniesiecie, żeby ten... Miał koronę.
Dostał za dwadzieścia cztery, tam też.
Dobra, skacz! Nic ci nie będzie, jak masz ten medal.
Dostał.
Idź po mój medal.
Dostał. Oj, oj. Snajper.
<laughs>
Dobra, dostał. Za czterdzieści. Muszę dać radę. Yes. To zabrzmiało, jakbym był, kurde, w jakimś filmie superbohaterskim.
Dostał?
Dobra, leży jeden. Chill, chill. To co, raz kozie śmierć?
No.
Dobra. Kurwa jest!
<laughs> Ja pier... Patrzyłem na...
Antek, włączyłeś w idealnym momencie. Ci powiem.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam wszystkich sąsiadów, <laughs> którzy mnie słyszeli. O,
Co to było, Peter? Druga runda tak.
yes.